Witajcie, dobrze widzicie, grochówa będzie i to w ilości jak na mały pułk wojska. No niestety mam straszną słabość do opakowań wielkości gastro i gdzieś trafię w Selgrosie, w makro, to po prostu nie potrafię przejść obojętnie. No przestałem nawet jeździć specjalnie na stację benzynową Pieprzyk. Nie wiem, czy znacie tę stację, no mają bardzo dziwny, zróżnicowany asortyment, no bo oczywiście jak to stacja, no to tam jakieś napoje, alkohole, no pomijając paliwo, ale jak sobie tam pójdziemy z boku za winkiel, no to mają też produkty rolne i to też takich dużych opakowań, pszenicę, groch i tak dalej. A jeszcze dalej jak się pójdzie, to potrafią mieć też meblościanki, jakieś meble kuchenne. No naprawdę dziwna kombinacja, ale widać, ten model biznesowy im bardzo dobrze działa. A co do grochówki, no klasycznie będzie. Grochówa, liść laurowy, dużo majeranku, trochę ziela angielskiego, kiełba, boczek, damy cebulkę, damy ziemniaczka, no wiadomo, jak sobie gdzieś sprawdzicie przepisy, no to tam z reguły wszystko jest ładnie podane, tylko jest podane, że tak sto pięćdziesiąt albo szklanka grochu, a to jest chyba z półtora kilograma. Właśnie żona wysyłała mi wiadomość, jak byłem w pracy, że z garka wyłazi, no bo tu jest chyba z półtora kilo tego grochu. Znaczy suchego grochu było półtora kilo, także ładnie napęczniał. Będziemy jeść to cały tydzień. Przestawię tylko komórkę tutaj. O! Także dzisiaj koleżankę w pracy próbowałem podpytać, jak zrobić w wersji wege, bo nie miałem kiełby i boczku. No ale stwierdziłem, że jak zobaczyłem tą ilość, to nie będę eksperymentować, bo jednak tam różnie ze smakami rodziny może być i będzie klasycznie. Także boczek zaraz kiełbę podsmażymy, podsmażymy cebulkę i to będzie za chwilę. Co do, op, co do ziemniaków. Ziemniaki mają już ugotowane, żona na obiad przygotowała. Aczkolwiek ja się skusiłem na El Gordito. Nie mówcie jej, ale przepyszne takosy były. W szczególności z tym ich sosem Trinidad Scorpion. Jeszcze mi rurę pali. Naprawdę ostry, ale bardzo godne polecenia. A wracając do grochówki. Ja nie będę smażył cebuli. Sypnąłem tej suszonej. Już jest kiełba i przyprawy wszystkie. Tylko jeszcze podsmażymy boczek i dodamy na samym końcu. Co do przepisu, to bardzo luźno bazowałem na przepisie z gotujemy kropka p l. Tak jak mówiłem, grochu było jakieś półtora kilo, kiełbasy około kilogram, trzy duże kawałki, boczku to było chyba trzy czwarte kilograma, ziemniaki, z tego co widziałem, to żona zrobiła osiem sztuk, marchewki, selera, pora nie dawałem, zamiast tego posiłkuję się kostką, no nie rosołową, tylko taką czysto warzywną. Zamiast cebuli, to była jedna sztuka, wsypałem takie dobre cztery pięć kopiastych łyżek cebuli, tam mówiłem suszonej, nie suszonej, tylko tej prażonej.
Wody jest tu chyba przynajmniej z pięć litrów. Sól, pieprz do smaku wiadomo. Majeranku też nie żałujemy. Ziele angielskie, liść laurowy. I to wszystko. Jak widzicie, już grochówka nam ładnie dochodzi, chociaż ten groch jeszcze jest w miarę w stałej postaci i powinien się rozgotować na paćkę. Więc myślę, że przynajmniej jeszcze z pół godziny. No, tutaj wrzucimy właściwie sam boczuś, bez tego tłuszczu, co się wytopiło, a wytopiło się całkiem sporo. Podsypałem też solą wędzoną, żeby dała nam ten piękny aromat. Też świeżo mielony pieprz. Także aromat jest niesamowity. I co? I to właściwie na dzisiaj tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, bo powinienem tak jak Makłowicz zawsze kończy swoje filmiki. Mówi sayonara, do widzenia. Chociaż może tak bardziej z amerykańskiego. Zrobimy czy tam Anglopolu. See ya, nara, hej.